Duży wzrost zakażeń koronawirusem w Wielkiej Brytanii. Koronawirus. Prawie dwadzieścia pięć tysięcy nowych zakażeń w Wielkiej Brytanii. Brytyjskie Ministerstwo Zdrowia poinformowało w sobotę o dwadzieścia cztery tysiące osiemset osiemdziesiąt pięć nowych infekcjach koronawirusem i osiemnastu zgonach na COVID dziewiętnaście. W obu przypadkach to mniej niż poprzedniego dnia. W piątek odnotowano dwadzieścia siedem tysięcy sto dwadzieścia pięć nowych zakażeń oraz dwadzieścia siedem zgonów. W ostatnim miesiącu liczba przypadków koronawirusa w Wielkiej Brytanii rosła, jednak dzięki efektywnej kampanii szczepień maleje liczba zgonów związanych z COVID dziewiętnaście. Na Wyspach Brytyjskich przy populacji około sześćdziesiąt sześć milionów obywateli, czterdzieści pięć przecinek jeden milionów osób otrzymało przynajmniej jedną dawkę szczepionki przeciw COVID dziewiętnaście, a trzydzieści trzy przecinek cztery milionów są w pełni zaszczepione.